Nie wiem, co to jest. Ale to są dwa piękne tableciki.
Dlatego nie ma gościa, trzeba gościa.
No nie może tu przyjść i koniec.
No ale on jest super.
Ale on tu nie może przyjść.
Ale on jest super, Szymon.
Jest jasność.
Dlaczego? Dlaczego nie chcesz? Film.
No i tapeciki, cyk. I damy klientowi jakąś ładną biel taką. O, niech będzie to, cyk.
Miękki Filemon.
A tu też sobie cyk. Tapety.
Pytałem się, czy lubisz zdjęcia Filemona.
Tak.
A szczególnie to takie niewyspane z budzie.
No może być, może być.
Jak tak patrzę spod nosa. Pamiętasz było?
A powiedz inaczej. Skąd znasz tą tapetę?
Co?
Taką, z taką górą.
Góra?
Tak.
Co za góra?
Właśnie jest z Google Nexus. Kojarzysz taki telefon?
No możliwe, że taki był.
Tak.
Zło?
Wąchanie.
Właśnie. O nie.
No i chodzi wszystko elegancko. Nawet tu masz radio jakieś internetowe. Zobacz sobie. Ej.
Co?
Pisze Tuba FM.
Ja już muszę iść spać, bo wstanę.
No nie idź.
Ja jestem ciekaw, jak ty jutro wstaniesz. Umyty jesteś?
No.